Film Five Nights at Freddy's miał swoją premierę w zeszły piątek i naprawdę pokazuje ciekawą wersję fabuły z FNAFa 1, która jest jednak trochę inna, zmienia pewne rzeczy, a także dodaje wiele od siebie. W każdym razie pokazuje ciekawą wariację na temat tej historii, którą już bardzo dobrze znamy. Dziś zabawę z oglądania filmu FNAF, natomiast jeżeli już znasz film, to zapraszam cię do oglądania. Siema, tu Mondar, witam was serdecznie w nowym filmie. Ten materiał będzie podzielony na dwie części. W pierwszej omówimy sobie całą fabułę filmu FNAF. Dosłownie będzie to streszczenie, wyjaśnienie, jak zwał, tak zwał, od pierwszej sceny do ostatniej. Generalnie przez ten segment oraz przez cały ten odcinek będą gigantyczne spoilery z całej fabuły filmu, więc jeżeli jeszcze go nie widzieliście, to wyłączcie ten odcinek, bardzo was o to proszę, obejrzyjcie film w kinie. Nim zacznie, wpadnijcie jeszcze na mojego Instagramka, chciałem dobić tam 5000 follow, że nie przedłużajmy, tylko zaczynajmy. Zatem film FNAF rozpoczyna się oczywiście podczas jednej z pięciu nocy u Fryderyka, podczas zmiany jednego z ochroniarzy tej placówki. Ten najpewniej w tym momencie ma całkiem przesrane, ponieważ jeden z kolegów Fryderyka najpewniej go teraz goni, a ten zamknął się w swoim biurze po to, żeby uciec wentem. Notabene dokładnie takim samym jak chociażby w FNAFie 2 bądź w Sister Location. Wszystkie te FNAFowe wenty są do siebie bardzo podobne. Gościu ucieka wentem i dociera do jakiegoś pomieszczenia na zapleczu, po czym po drodze w korytarzu spotyka Foxy'ego, który nucąc swoją charakterystyczną piosenkę dla pierwszego FNAFa, atakuje go, sprzedając mu najnudniejszy jumpscare, jaki widzimy w całym filmie. Zasadniczo jest to jumpscare ochroniarza. Naprawdę jedyny z tym charakterystycznym screamerem z pierwszego FNAFa. Przez co Jeff odpada z gry, no i pozostaje tylko Max, która niecierpliwiąc się wyszła z auta i przyszła szukać ich wszystkich. Tak więc ta wbija się na zaplecze budynku, gdzie m.in. spotyka Sparkiego, czyli rzekomego ukrytego animatrona w pierwszym FNAFie, który jednak tam nie istniał, ale były o tym plotki. W filmie FNAF jest on prawdziwy. Obok niego znajdują się najpewniej Mr. Hippo oraz ludzie twierdzą, że jest tutaj Shadow Freddy. Aczkolwiek mi się tak średnio to wydaje. Obok w każdym razie jest jeszcze jeden endoszkielet. Max widzi dziecko, za którym rusza, a następnie widzi Freddy'ego Fazdonga. I podchodzi do niego, robiąc chyba najgłupszą rzecz, jaką mogła w ogóle zrobić, mianowicie spogląda mu w mordę. Następnie dostaje jumpscare'a ręki, która wciąga ją do środka, a Freddy robi na niej The Bite of 87. Nad Abby przejmuje ciotka Jane. Abby jest bardzo zła z tego powodu, wkurza się na Mike'a, twierdzi, że go nienawidzi i skreśla go ze wszystkich swoich rysunków, co później odbije się w nocy piątej, kiedy Mike jest już tym razem sam w placówce i animatrony już nie są takie przychylne wobec niego. W tym momencie Mike ponownie ma swój koszmar, jak w sumie każdej nocy, i znowu spotyka w nim piątkę dzieci, którzy mówią mu, że hej, my chcemy Abby i w ogóle przyprowadź nam Abby, będziemy się z nią bawić, a ty sobie spadaj. Problem leży w tym, że nawet jakby bardzo tego chciał, to i tak nie miałby jak tego zrobić, ponieważ później budzi się na krześle, tym krześle, i za chwilę straci twarz. Całe szczęście poprzedni stróż nocny zdążył poluzować mu śrubkę, przez co ten ma jak uciec, więc good, good jest.
Jego rola w filmie została dopełniona ostatecznie. I widzi, jak skończyli jego koledzy po fachu albo nie. Następnie mocno poharatany, ponieważ dostał ostry wpierdziel w swoim poprzednim śnie. Stara się uciec z tego miejsca i ostatecznie chyba mu się udaje, aczkolwiek akcja przenosi się do Abby, która wówczas siedzi w domu z ciotką Jane. A na miejscu pojawia się nikt inny jak Golden Freddy, który jest tutaj trochę miksem jego wyglądu z pierwszego oraz drugiego FNAFa, ponieważ niby wygląda jak Golden Freddy z pierwszego, aczkolwiek nie ma ucha jak Golden Freddy z drugiego, to nic nie zostanie jak kolejna ofiara Williama Aftona. Tak więc Mike wbija się wentem do środka i zaczyna się skradać, żeby Freddy czasem go nie zauważył. Następnie rozlewa wodę obok Freddy'ego i Bonniego, po czym razi ją paralizatorem, a potem oni wszyscy też są porażeni, więc w sumie to game over dla nich, przynajmniej przez chwilę. Następnie Mike biegnie pomóc Abby i wywala Chikę z gry, po czym ratuje Abby i sam dostaje cupcake'iem. Całe szczęście ma paralizator, więc sobie poradzi, natomiast Abby go już nie ma i ucieka, co zresztą widzi Rudy, który w bardzo fajnym przejściu zamienia się w Foxy'ego. Oczywiście wiecie, jak to jest, najpierw to jest duch, a potem już animatron tam idzie naprzód i leci poszukiwać Abby. W międzyczasie Mike'owi udało się uporać z Cupcake'iem, aczkolwiek nadchodzi jeszcze final boss, czyli złoty królik Spring Bonnie, czytaj tak zwany William Afton, który ostatecznie wreszcie nareszcie przyszedł na miejsce w swoim złotym, klasycznym kostiumie i w ten dość memiczny sposób wbiegł swojego ojca czy coś, to myślę, że jest także pewne. Po trzecie, Garrett myślę, że powróci albo jako jedna z dusz w Golden Freddym, albo jako marionetka, to jest myślę, że bardziej prawdopodobne, a ponadto zobaczymy oczywiście nową pizzerię z Balloon Boyami, Toy Animatronami i Whiffordami, które widzieliśmy jeszcze w tym filmie. Myślę, że to właśnie tego możemy się tam spodziewać, plus najpewniej w dwójce poznamy Henry'ego, albo przynajmniej jego wątek w jakiś sposób się pojawi po to, żeby w trójce rozkwitnąć bardziej. Myślę, że tego właśnie możemy się spodziewać, zobaczymy za rok, czy miałem rację, czy może gadałem totalne głupoty. Propos fabuły filmu FNAF i myślę, że propos już całego filmu FNAF to byłoby już na tyle, to jest mój ostatni film na ten temat, tak mi się przynajmniej wydaje. Naprawdę wielkie dzięki, że tak chętnie oglądaliście te materiały, mega miło mi się je tworzyło. Teraz może przejdźmy już do innych tematów, ale to już w kolejnych odcinkach. Wpadnijcie na mojego Instagramka, link w opisie. Trzymajcie się, bajo jajo, siema.